Jako że po ostatnim filmie o ślubie od pierwszego wejrzenia dowiedziałam się od was bardzo wiele, w sensie okazało się, że to nie tylko ja nie miałam dostępu do odcinka 3,5, a generalnie wszyscy go nie mieli, i sceny z panieńskich i kawalerskich, które rzekomo pojawiły się w poprzednim odcinku, nie zostały zawarte w odcinku trzecim, a w czwartym były już pokazane jako w poprzednim odcinku, także odcinek 3,5 jakoś zapodział się na playerze i nikt z was go nie oglądał, o tyle dobrze, bo syntezator nie lubi być w tle z odcineczkami, chyba że to Love Island, który leci codziennie, tam serio trudno jest nadgonić. Wracając jednak do ślubu od pierwszego wejrzenia, zdecydowana większość z was pod ostatnim filmem na ten temat stwierdziła, że mam robić podsumowania odcinków na playerze, a nie w telewizji. Bo po pierwsze musiałaby być dwutygodniowa przerwa między podsumowaniami, jako że wyrwaliśmy jak z kopyta z playerem. Po drugie niektórzy z was w ogóle tego nie oglądają i wolą podsumowania. A po trzecie, nawet ci, którzy oglądają to w telewizji, nie przeżyją w niepewności, że my wiemy, a oni niecały tydzień. Także mamy tutaj jasność. Ogólnie nie daliście znać, czy muzyczka do filmu wam pasuje, ale nie pisaliście żadnych skarg na nią, więc chyba uznam, że milczenie oznacza zgodę. Tak to się robi. Jak wiecie, już w piątek odcinek piąty tegoż zacnego programu i dowiemy się w końcu oficjalnie, kto z kim będzie ten ślub brał, choć jak mówiłam w poprzednim filmie, łatwo to było rozszyfrować po gościach. A ponadto od pierwszego podsumowanka dostaliśmy już kilka wiadomości o tym, kto z kim. I tutaj chciałabym od razu zaznaczyć, że bardzo mnie ten program zdziwił w tym momencie. W sensie ja rozumiem, że to jest program w telewizji, więc musi być show, emocje, niedowierzanie, kontrowersje i tak dalej. Ale jako że wiecie, jestem przyzwyczajona do rolnika, w którym jednak zależy produkcji na tym, żeby tych małżeństw było jak najwięcej. Serio, te psychotesty w rolniku i ten wywiad z psychologiem jest dosyć maglujący. No a tam nawet ten psycholog cię nie dopasowuje, tylko decyduje, czy w ogóle możesz wystąpić, czy ci nie odwali na planie i nie pójdziesz w pole, jak kiedyś zrobiła to podobno jedna uczestniczka. Wiecie, świadomy praw i obowiązków wynikających z wzięcia udziału w programie, który oglądają miliony Polaków i tak dalej. Wracając do ślubu, w którym sam ślub jest w tytule i generalnie program jest o braniu ślubów i ci psychologowie mówili w pierwszym odcinku, że to taki genialny eksperyment społeczny i że mają taką skuteczność. Normalnie jak w tym nowym serialu Netflixa Dopasowani, nie wiem, czy już oglądaliście.
Ja widziałam jeden odcinek na razie i myślę sobie, no wypisz wymaluj jak ślub od pierwszego wejrzenia, tylko tam na podstawie DNA, a tutaj kij wie czego w sumie, ale o to samo chodzi, o idealne dopasowanie, no tak by się mogło wydawać. I tak oglądałam ten pierwszy odcinek ślubu i drugi, bo jak wiecie to jest mój pierwszy sezon, ja serio nawet odcinka nigdy nie widziałam, chociaż znam jedną osobę, która brała udział i w sumie to jedna z tych nielicznych, co im tam się w sumie udało, jak się okazuje, ale nic to. Oglądam i mówię, no widać jak na dłoni kto z kim i faktycznie te dopasowania takie całkiem spoko i sprawdzam ich insta i mówię, no zgadza się i może nawet coś z tego będzie, pooglądamy, zobaczymy. I tu nagle gra dobiciem wiadomości, że źle myślę, i cyk kolejne odcinki, trzeci, i dalej myślę, nie no co oni mi tu piszą w tych wiadomościach, ściema jakaś, i cyk czwarty i patrzę i pukam się w głowę, bo jeżeli oni mnie oszukali z tymi gośćmi, to serio co autor miał na myśli. Także rozszyfrujmy nowe małżeństwa po gościach weselnych, czas start. Najpierw zacznę pozytywnym akcentem, bo tutaj też wiadomości były różne. Otóż Laura, 31 lat, sekretarka w szkole, której rodzice już nie żyją. Laura marzy o trójce dzieci i domu, więc przydałby jej się jakiś mąż. On jest zdecydowanie postacią drugoplanową w tych wizjach. Laura nie ma co do niego jakichś większych nadziei czy wymagań. No przydałby się do spłodzenia tej trójki dzieci. Laura w sumie jest niebrzydka, ale nigdy nie widzieliśmy jej z makijażem. Ale jakby ją ogarnąć i sprawić jakiś aparat na zęby, to z pewnością by nam szczęki opadły. No i mamy trzech kandydatów. Kamil z Dębicy odpada wiadomo, bo wówczas Laura musiałaby tą trójkę dzieci ustalać z jego mamą. O własnym domu w ogóle może zapomnieć, chyba że dom z mamą Kamila wchodzi w grę. No i trudno powiedzieć, co Kamil ma w głowie, ale raczej nie są to rzeczy, o których marzy Laura. I chociaż Laura faktycznie mogłaby być w guście Kamila wizualnie, to charakterologicznie się nie dogadają. No nie oszukujmy się. Później jest Karol, 35 lat, zaradny, wysoki, przystojny, rodzinny. No Karol mógłby się nadać, ale jakoś tak do Karola pasowałaby jakaś bardziej wyrazista osoba, no takie odnosi się wrażenie jak się na niego patrzy, widać, że chciałby jeszcze coś przeżyć, a nie że od razu te dzieci, dominara. No i jest Maciej, głęboko wierzący fizjoterapeuta, który modli się do jajecznicy i nie obiera pieczarek.
Ma własne mieszkanie, stabilną pracę i generalnie to taki mocno aspołeczny gość na pierwszy rzut oka. Do tego miał ciężkie dzieciństwo, zupełnie jak Laura, i też przez alkoholizm rodzica. Wydaje się idealny. No i patrząc na gości weselnych wypatrzyliśmy w tłumie za Maciejem męża przyjaciółki Laury, który to wiózł jej oraz suknię na ten ślub. W dodatku po jednej stronie gości ławka rodziców była pusta, a rodzice Laury nie żyją, więc ich tam nie było. O ile produkcja nie próbowała nas oszukać z tymi gośćmi, to może nawet coś z tego będzie. Tutaj jest git. No ale mamy też drugą kobietę, 31-letnią Igę, byłą animatorkę, obecnie recepcjonistkę. Iga dużo mówi, trochę sepleni i widać, że nie może usiedzieć w miejscu. Trudno powiedzieć, czy Iga jest gotowa na małżeństwo i dlaczego w ogóle chce zostać czyjąś żoną, bo jako argument podaje to, że ma już 31 lat. Teraz widownia po 30 popukała się w głowę. Nie wiem, czy to jest najlepsza motywacja do zawarcia związku małżeńskiego. Dlatego też logicznie myśląc do Igi najbardziej pasowałby Kamil, który również nie podał żadnego sensownego powodu do ożenku. Co prawda Kamil jest, jak wiem, zbyt mało samodzielny nawet do wyprowadzki od mamy i generalnie nie tylko nie życzylibyśmy nikomu ślubu z nim, ale cóż z tej trójki najbardziej pasuje. Oboje nie lubią siedzieć w domu, mają jakieś tam pasje, on bilard, ona taniec. Może by się dogadali i do tego ona jest szczupła jak przecinek, a on lubi tylko szczupłe, więc wybór wydawał się oczywisty. Nic bardziej mylnego. Kiedy Kamil doszedł do ołtarza, minął matkę innej kandydatki Izy, która siedziała po stronie z mniejszą liczbą gości, bo jak wiemy goście Kamila stawili się tłumnie. No serio, produkcja musiałaby z premedytacją pomieszać gości, bo tutaj nawet nic nie wykombinujesz przy montażu. Widać też było jedną z koleżanek, która została pokazana już wcześniej. Problem jest o tyle duży, że Izabela, która od 12 lat prowadzi własny salon fryzjerski, jest kobietą mega zaradną i samodzielną, która wydaje się faktycznie być gotowa na małżeństwo. 35-latka jest nie tylko o 5 lat starsza od Kamila, ale zupełnie nie jest w jego typie. W sensie nie jest szczupła jak przecinek, widać, że ma szersze biodra i większe uda, co z pewnością nie przeszkadzałoby większości mężczyzn, ale zupełnie nie jest w typie chłopca, jaki jest Kamil. Ponadto Izabela wyraźnie powiedziała, że nie tylko zdarza jej się pracować po 16 godzin dziennie, ale także jej życiowe wybory są nietrafione, bo wciąż kieruje się w nich wyglądem, dlatego zaufa wyborowi dokonanemu przez psychologów. Nawet jeśli nie będzie to wysoki brunet, bo tacy są w jej typie, to jej wybrali. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że wśród kandydatów jest Karol, wysoki brunet, rodzinny, miły, ułożony, ma same siostry, jest opiekuńczy, widać, że ma podejście i szacunek dla kobiet. Karol wygląda na dość nieśmiałego, ale jakoś tak wszyscy uważają, że pasowałby do Izabeli, w dodatku wizualnie jest w jej typie. Dlaczego więc Karol idąc do ołtarza minął nie tylko matkę Igi, ale też wyraźnie pokazano w tłumie jegomościa z białą czupryną, który siedział przy stole w domu, w którym Iga odwiedziła matkę na Mazurach. Przecież to nie są goście Izabeli. Dlaczego zdaniem psychologów Iga miałaby pasować do Karola? Jakby okej, to jeszcze można przełknąć, ale Kamil do Izabeli. Czyżby grupa TVN-owskich ekspertów tak bardzo jej nie polubiła, że postanowiła zrobić jej na złość, dając jej za męża Kamila? Mam nadzieję, że to okaże się żartem, chociaż dostawaliśmy wiadomości na ten temat, włącznie z datą ślubu, która pokrywała się w przypadku Izy i Kamila. W dodatku Izabela sama przyznała ostatnio na swoim Insta, że w ostatnich miesiącach dużo schudła, więc można przypuszczać, że gust do szczupłych Kamila dał jej do wiwatu. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak to rozszyfrowaliście po gościach, czy może jednak macie jakieś inside news, że to nieprawda i że wszyscy pożenią się jak trzeba w najbliższy piątek.